Witam Was, kochani, w kolejnym filmiku. Dzisiaj chcę powiedzieć o tym, że upadki czy przegrane nie istnieją według mnie, ponieważ tak naprawdę upadki, które nazywamy gdzieś tam przegraną, porażką, są tak naprawdę nauką. Dlaczego? Bo tak naprawdę nas hartują, tak naprawdę dają nam różnorodność życia, że nie tylko istnieje wygrana, gdzie okazujesz się mistrzem w swoim wyścigu przez życie, ale też przegrana. Ona też jest jakby potrzebna, żeby był, żeby była równowaga. Tak wielu z nas y, mówi, przegrałem dzisiaj, dzisiaj jestem słaby, dzisiaj mam gorszy dzień, dzisiaj nie mogę czegoś zrobić. I właściwie mówiąc to, nie mamy tak naprawdę pojęcia, że tym siebie osłabiamy. Co więcej, że tym zdaniem nie dajemy sobie szansy tak naprawdę na odpoczynek. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ miałam takie doświadczenie, gdzie pewnego dnia dopadł mnie strach. Dotyczy to chodzenia samodzielnego przy pomocy zwykłego kija. Zadawałam sobie pytanie, jak to jest? Przecież przedwczoraj biegłam jeszcze przy tym kiju, można by powiedzieć, i tak dalej. Było wszystko dobrze, a dzisiaj właściwie przez dwa dni nie <laughs> mogę ruszyć nogą. Dlatego ten strach był tak wielki, że nie mogłam tego opanować i bardzo się wtedy jakby w środku również może nie tyle co, że obwiniałam, ale martwiłam, że co się dzieje ze mną, że to jest słabość moja i tak dalej, i tak dalej, że to jest taka porażka moja. Zrozumiałam przez to, że jest taki dzień w życiu, są takie dni w życiu, kiedy mm, twoje ciało, twój organizm daje ci znak, że chce odpocząć, że dzisiaj nie jest, nie ma ochoty gdzieś tam funkcjonować. Musi dać w ten sposób znak, bo byśmy nie zareagowali. A często traktujemy to, co nam nie wychodzi, jako porażki. Wniosek z tego, że niekoniecznie upadając musisz przegrywać. Daj sobie czas na to, aby odpocząć i po kilku dniach wróć do zadania. Wtedy się przekonasz, czy twój organizm chciał fa- faktycznie jakby odpocząć. Faktycznie jakby Dać ci znak, że chcę, chcę zrobić stop, pauzę na chwilę. Właśnie pod, przez ten strach, niekiedy ból. To tyle w tym filmiku. Do zobaczenia w następnym. Pa!